Po wyzwoleniu Nowej Vestroi okazało się, że król Zenoheld pracuje nad systemem zniszczenia Bakuganów, przerażającą maszyną, której ukończenie będzie oznaczało zagładę Bakuganów. Do jej uruchomienia potrzebne są energie 6 domen starożytnych wojowników. Na szczęście starożytni wykiwali Zenohelda i przekazali swoje energie naszym Bakuganom, które dzięki nowym mocom ewoluowały. Los Bakuganów jest w naszych rękach. Jesteśmy gotowi, żeby walczyć!
Powiedz, czy plan już masz? Przeciwnik ci śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. O swoje życie grasz, bo w sobie wielką masz. Ten świat to gra, a w niej ty i ja. Twoja walka już trwa. Nie jesteś sam, sam, sam. To jest Bakugan.
Teraz, Gaz, zaczynaj.
Tak jest. Wedle rozkazu. Wystrzeliwuję nadajnik.
O co chodzi? Gdzie nasz program?
Witajcie, Westalianie, jestem Spektra. Na pewno część z was mnie pamięta jako przywódcę Weksosów.
Młodzi wojownicy Bakugan! Shadow atakuje!
To prawda. Kiedyś przewodziłem Weksosom. Ale to już przeszłość. Tak jak wy zostałem zdradzony przez rodzinę królewską. Król Zenoheld i książę Hydron planują zniewolić mieszkańców wszystkich wymiarów. Kiedy odkryłem ich przerażające zamiary, zdecydowałem, że opuszczam szeregi Weksosów. Natychmiast zostałem ogłoszony zdrajcą i pozostawiony, bym zginął.
Ha, trzeba mieć niezły tupet, żeby zorganizować sobie transmisję telewizyjną.
To dobre zagranie, ale mam przeczucie, że Spektra planuje coś bardzo złego.
Keith, dlaczego?
Westalia jest zagrożona. Zenoheld chce nas zniszczyć. Westalia jest zagrożona!
Znowu ten podły zdrajca! Jak śmie się w ogóle wtrącać i przeszkadzać w naszych planach?
Niech gada co chce. Westalianie i tak nie zaufają byłemu Weksosowi, a tym bardziej zdrajcy.
A przede wszystkim frajerowi, który ma wypaczony gust! Ha!
Uch, rany, co za pajac!
O, właśnie! Co za idiota, no nie? Ej, zaraz! Czy to miało być o mnie? Bezczelność! I mówi to ktoś, kto przegrał z Mizerią Ace'em! Już ja jej pokażę, jak walczą Weksosi! Daj mi szansę, panie!
Brakuje ci dobrych manier, ale masz rację. Majlin mnie zawiodła. Niech będzie. Wykaż się.
Jest! Uczcie się od mistrza!
Współrzędne miejsca docelowego ustawione. Start za 3, 2, 1. System w pełni aktywny. Rozpoczynamy teleportację.
Super!
Teleportacja w toku.
Jakoś szybko poszło. O? Co się stało? Dlaczego jeszcze nie jestem w Westalii? Co za durnie obsługują ten sprzęt?
Co jest? Dlaczego teleportacja Shadowa się nie powiodła?
W normalnych warunkach teleportacja przebiegałaby bez problemu, ale jakieś urządzenie zakłóca teleportację na Westalię.
To robota Spektry. Nie, teraz to już przegiął.
Nasz nadajnik działa bez zarzutu. Udało nam się zablokować teleportację z pałacu Zenohelda do Westalii.
Fantastycznie. Teraz już żaden Vexos nie będzie mi przeszkadzał w walce z Danem. To ja zostanę pogromcą Drago. I tym razem nikt nie wejdzie mi w drogę.
Pamiętam, co Keith mi raz powiedział.
Stworzę własnego Bakugana, pozbędę się rodziny królewskiej i sam zajmę ich miejsce. Nikt nie stanie mi na przeszkodzie.
Nie pójdzie mu tak łatwo, bo my mamy energię domen.
Raz już przegrał. Mam wrażenie, że teraz po prostu chce zaimponować Zenoheldowi i Vexosom.
Może, ale tak naprawdę nie wiadomo, o co mu chodzi. Mój brat planował wniknąć w szeregi sługusów Zenohelda, bo podejrzewał, że okłamują Westalian. Kiedy odkrył prawdę o Bakuganach, całkowicie się zmienił. Przejęcie energii rdzenia Vestroi stało się jego obsesją. Dzięki niej będzie mógł stworzyć swojego super Bakugana i rządzić światem. I tak odszedł Keith, a narodził się Spektra.
Teraz muszę uważać na dwóch wrogów. Zenohelda i Vexosów, którzy chcą przejąć energię domeny Pyrusa i Spektrę, który chce energię rdzenia Vestroi.
Popatrz, Drago, jesteś rozchwytywany.
Elfin to wcale nie jest zabawne.
Wszystko jedno. Każdy, kto chce z nami walczyć, to wróg. Bez względu na to, czego od nas chce, łatwo mu nie pójdzie. Teraz jesteśmy o wiele silniejsi.
Brak możliwości transportacji na Westalię to duży problem. Przecież tam ukrywają się wojownicy. Jak mamy odebrać im energię domen, skoro Spektra nas blokuje?
Musi być jakieś wyjście. Skoro nie możemy dostać się do wojowników, trzeba ich zmusić, żeby sami do nas przyszli.
Ach, oni tu nigdy nie przyjdą!
Nie, nie tutaj, Majlin. Przeniesiemy się na ich teren.
Teraz rozumiem. Zwabimy wojowników z Westalii z powrotem na ziemię, prosto w nasze ręce.
W ten sposób zdobędziemy przewagę nad Spektrą i szybko zgarniemy energię domen. <laughs> Shadow, ruszaj!
Jak tu cicho i spokojnie.
Masz rację. Zupełnie jak w Nowej Vestroi.
Tęsknisz za domem?
Od czasu do czasu. Ale mój dom jest tam, gdzie ty, Alice.
Dziękuję, Hydranoidzie.
Hmm? To dziwne, czujniki wskazują na otwarcie portalu do innego wymiaru. Ale system transportu międzywymiarowego nie działa. O nie! Ktoś teleportuje się z innego wymiaru przy użyciu własnego urządzenia. To mogą być tylko Vexosi! Alice jest w niebezpieczeństwie, muszę ją ostrzec!
Jestem głodna. Ciekawe, czy dziadek wrócił z zakupów.
Tak! Ja też jestem głodny, Alice! Prawdziwej walki!
Wracajmy do domu zrobić obiad.
Ha! Już uciekasz? A dokąd idziesz, kapturku?
O, piesku, zgubiłeś się w tym lesie?
Jaki piesku? Jestem wilkiem!
Z pomalowanymi paznokciami?
Co? Żartujesz sobie? Powinnaś być przerażona!
O, dlaczego?
Jak to? Jeszcze nie wiesz dlaczego? Bo zabiorę ci twojego Bakugana! <laughs>
Przecież ty jesteś Vexosem!
Dokąd to? Zabawa dopiero się zaczyna!
Alice, dlaczego uciekasz? Możemy go pokonać!
Ale ja nie mogę!
Możesz, Alice! Przecież masz swój własny gantlet!
Hydranoid, nie zmuszaj mnie! Nie mogę z nim walczyć, nie mogę! Gdy przestałam być maskaradem, postanowiłam, że już nigdy nie będę walczyć. Chyba w końcu go zgubiliśmy. Hej! Słyszałeś coś? Przesłyszałam się? Może to tylko moja wyobraźnia. Ale czuć tutaj mokrym psem.
Hej! Przestraszyłaś mnie, wiesz? Możemy już skończyć zabawę w berka i rozpocząć naszą bitwę?
Ale ja...
Już czuję smak mojego zwycięstwa! <laughs> Tylko nie w plecy!
Ty jesteś Chun-Li!
Cześć, Alice, co słychać? Klaus prosił, żebym sprawdziła, co u ciebie, więc jestem. Razem z Gauntletem.
Masz gantlet?
Kolejna młoda wojowniczka, co? Dwie naraz! Widzę, że dzisiaj naprawdę mam szczęście!
Jesteś gotowa, Alice?
Ale nie dam rady.
Chcę wyrównać rachunki. Nie mogę się wycofać. Zrób to dla mnie, Alice.
Ale...
Alice, wiem, że tego chcesz.
Maskarad! Zrozum, że... Boję się tego, że nie będę umiała tego przerwać.
Dobry wybór, Alice.
Sam się o to prosiłeś, Vexosie!
Ha! Zaczynamy!
Ja też chcę walczyć!
Gauntlet aktywacja.
Ha! Teraz Gauntlet!
Wystrzał mocy!
Alice, nie!
Gramy! Karta otwarcia start! Bakugan bitwa! Bakugan start! Darkus Hades!
A więc to jest Hades. Wiele o nim słyszałem. Alice, musimy się go pozbyć.
Dobrze, no to walczmy! Nadchodzimy, Vexosie! Bakugan bitwa! Bakugan start! Darkus Alpha Hydranoid!
Jesteś nędzną podróbką Bakugana, która zaraz poczuje mój gniew!
Ha! To się jeszcze okaże!
Supermoc aktywacja! Trójząb żaru!
Żenada! Ja mam coś lepszego! Supermoc aktywacja! Trójząb fazy!
Hydranoid!
Tak jak się spodziewałem, Hydranoid wcale nie jest taki mocny! Masz pecha, mała, bo mój Hades jest od niego o wiele lepszy i silniejszy! Ale zamiast gadać, udowodnić to w praktyce! <laughs>
Dosyć tego! Zobaczymy, jak sobie poradzisz ze mną! Bakugan! Bitwa! Bakugan Start! Ferus Fortress!
Odejdźcie, złe duchy, bo poczujecie mój gniew!
Supermoc aktywacja!
Karta supermocy start.
Faza radości!
<laughs> Każdy powinien czerpać przyjemność ze swojej pracy. To właśnie dlatego z taką przyjemnością skoszę cię moimi potężnymi ostrzami ognia!
Supermoc aktywacja!
Karta supermocy start.
Koszmar Indygo!
Podwójna supermoc aktywacja! Ha! Trójząb fazy plus fotoogon!
Hydranoid!
Jednym ruchem położył oba Bakugany.
Fajna zabawa, mam ochotę na więcej! Karta otwarcia, start! Fantazm!
Niedobrze, zamieniamy się w kamień!
O nie! To pułapka!
Hehe, dobre, co? Fantazm to karta komendy, która unieruchamia przeciwników i odbiera każdemu po 100 punktów! Zatkało was, co? Hades, nareszcie pokażemy tym dwóm cieniasom, kto tu rządzi! <laughs> To się robi aż za proste, wiecie?
Hydranoid, przepraszam!
Nie przepraszaj, Alice! Dla niego to byłaby oznaka słabości.
W porządku, będę dzielna. Karta otwarcia! Ha! Bakugan bitwa! Bakugan start!
Bakugan bitwa! Bakugan start! Odpuść, miernoto! W porównaniu z Hadesem jesteś cienki jak barszcz!
To się jeszcze okaże!
Supermoc aktywacja! Atak światła chaosu!
Karta supermocy start.
Supermoc aktywacja! Tarcie zniszczenia!
O nie! Zaraz zabiorą nam wszystkie punkty! Czas na mechanicznego Bakugana pułapkę! Darkus Fortress! Teraz ty, Bakugan start!
Alice, odsuńcie się, ja się nim zajmę. Bakugan! Bitwa! Bakugan start! Pyrus Fortress!
Odejdźcie, złe duchy!
Pora pokazać wam, na co nas stać! Supermoc aktywacja! Ogień krzyżowy! <laughs> I kto tu rządzi?
Aaaa! Supermoc aktywacja! Faza blasku! Synteza supermocy aktywacja! Burzowe niebo, deszcz tysiąca mieczy!
Gniew jest tak samo silną bronią jak śmiech. Dlatego teraz poczujesz mój gniew, gdy ześlę na ciebie deszcz płonących mieczy!
Fortress, czas, żeby zaczęło padać!
Tylko nie to!
Udało ci się!
Nieźle, co?
Obydwie miałyście chwilę triumfu, ale teraz koniec zabawy! Supermoc aktywacja! Siodło działo! Teraz raz i dwa, dwa i trzy! <laughs> Bęcki dostaniesz właśnie ty! Zaczynamy od ciebie, Alice!
Pokaż mu, jaka jesteś silna!
A?
Zetrzyj mu z twarzy ten kpiący uśmiech!
Nadal byłbyś tak arogancki, gdybyś wiedział, że to ja byłam maskaradem?
Co?
Nie zamierzam przegrać z takim żałosnym Weksosem.
Hades ognia!
Karta otwarcia, start! Ring Zero!
Hej! Nie! Nie, nie fair! Co to jest?
Ring Zero to karta komendy, która zamraża wszystkie supermoce przeciwnika. Chyba mnie nie doceniłeś. Supermoc aktywacja! Trójząb zniszczenia!
Nieźle ci poszło!
Dzięki!
Coś ty narobiła z moim Hadesem! Jak ja niby mam teraz poskładać ten milion kawałeczków do kupy? Czy ja rozwaliłem na kawałki twoją jaszczurkę? No właśnie! Przegięłaś, pani Osio! Karta otwarcia start! Skoro wilka się nie przestraszyłaś, Alice, to mam dla ciebie mojego pająka! Bakugan Bitwa! Yeah! I co powiecie na to, dziewczyny? Zaczynamy! <laughs>
Jestem gotowy, Alice!
Ja też! Supermoc aktywacja! Trójząb zniszczenia!
Supermoc aktywacja! Dzika sieć! <laughs> A to pech!
Supermoc aktywacja! Faza zniszczenia!
W każdej bitwie ktoś wygrywa, a ktoś przegrywa. To smutne, ale pora zniszczyć twojego drugiego Bakugana. Żal mi serce ściska, ale niestety czasami nie ma innego wyjścia.
Alice, teraz ty!
Atakuj!
Już po tobie!
Rozśmieszacie mnie! Czy to naprawdę wszystko, na co was stać? Wiecie co? Zazwyczaj zachowuję się jak dżentelmen, ale wy zniszczyłyście Hadesa! Zniszczę was, bo wkurzacie mnie jak żyza, która wpadła do oka! Czas na niespodziankę! Supermoc aktywacja!
Karta supermocy start.
Cios terroru!
Hydranoid! Fortress, nie!
<laughs> Dwie pieczenie na jednym ogniu!
To niemożliwe!
Przegrałyśmy!
Ej, Alice! Alice! O nie! Moje laboratorium i system teleportu są zniszczone. Dan i reszta wojowników nie będą mogli wrócić.
Dziadku!
To musiało się stać podczas naszej walki z Shadowem.
Przepraszam cię za to, dziadku. <laughs> Nie chciałam tego.
A więc Shadow Proów odniósł sukces. No dobrze. Co teraz robimy?
Zaczekajmy, aż wieści o porażce Alice dotrą do Westalii. Kiedy Dan Kuso o tym usłyszy, wróci na ziemię. Prosto w moje ręce.
Nie powinienem był pozwolić Mylene wyrzucić Brontisa. Przyszłości nie zmienię, ale mogę naprawić ten błąd. Muszę go zabrać temu całemu Gasowi. Nigdy go nie lubiłem, ale teraz przynajmniej wiem dlaczego. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby z nim wygrać. Nie zawiodę Brontisa! W następnym odcinku Zdrada Brontisa zobaczycie prawdziwy pojedynek Weksosów. Ocalę cię, Brontis! Bakugan bitwa! Jesteś tylko mój!
Już za chwilę dalszy ciąg bitwy o pokój w Ukrytym Królestwie. Hero 108 w Cartoon Network.